Dobra, słuchajcie, wzięłam telefon Kitka, bo Kitek ostatnio na swoim odcinku otwierał w Toca Boca prezenty. On ma cały pokój spakowany w prezentach, które są zapakowane. Jestem mega ciekawa, co on tam ma takiego, więc cichutko przechodzimy do Toki i otworzymy kilka. Hejka wszystkim, słuchajcie, bo ja widziałam u Kitka, że Kitek robi serię z otwierania tych tutaj prezentów. Matko, ile tego jest? Słuchajcie, specjalnie balkonem do niego weszłam, balkonem! Wiecie, jak było ciężko? Strasznie. Jeszcze jestem w piżamie, no bo przecież mówię, że z samego rana pójdę, ale słońce już zdążyło wstać, no ale mówi się trudno. Jest godzina 5 rano. Słońce, nie śpisz o tej godzinie? Dobra, w każdym razie stwierdziłam, kurczę, mogłam to robić w sumie nocą, no bo by nikt mnie nie widział, no ale nieważne. O mateczko, mój milki boksowy świecie, czy wy to widzicie? Ile tutaj jest prezentów? Czemu one mają wszystkie opakowania inne? Naprawdę jest tyle opakowań? Co za gazetki jakieś, co za oszustwo w ogóle? Ja nie mogę, Kitek tak specjalnie napakował. Czy to jest do jedzenia? Nie, no ja nie mogę. Kitek, co on tu wymyślał? I te niektóre prezenty mają oczy. Ej, one są przerażające trochę. No dobra. Słuchajcie, tutaj jest jeszcze jakiś w ogóle złoty z poczty. Ja mam pomysł, bo jeszcze jest w ogóle dzisiaj na poczcie jakiś prezent na mnie czeka, więc tam na pewno otworzymy. Ja chcę mu dzisiaj podkraść, może nie zauważy. Widzicie, ile on ma tego. Na pewno nie zauważy jakiegoś prezentu. Ja bym sobie wybrała kilka. Koniecznie mi napiszcie, jakie wybrać dalej. W sensie napiszcie w komentarzach, jaki kolor wybrać dalej i jaki wzór, jaki numer, ponieważ wydaje mi się, że uda mi się jeszcze parę innych przemycić, ale poczekajcie, ja wybieram... Ten wygląda jakoś tak, wiecie, różowo kusząco, ten wygląda tak urodzinowo, a moje urodziny się zbliżają, więc jeszcze ten i ten serduszkowy. Sądzę, że nie zauważy tych dziur, co nie? Tak uważacie? Ja też tak uważam. Jak coś, to mu skarpetki zapakujemy tutaj w tym takim do pakowania. No dobra, chodźcie, otworzymy. Koniecznie teraz mi napiszcie, jak myślicie, co jest w tym dalmatyńczykowym boksie, prezencie. Napiszcie teraz w komentarzach i nie oszukujcie, nie dawajcie dalej, tylko proszę napiszcie i zobaczymy, kto zgadł, a ten, kto zgadnie, dostanie ode mnie serduszko w komentarzu. No dobra, macie czas jeszcze 3 sekundy. 2, 1, ok, już nie macie czasu. Ja zgaduję, że to pewnie jest jakiś dalmatyńczyk. Uwaga! <gasps> To nie jest dalmatyńczyk, ale to jest różowy aparat. Wow! Ej, zrobił zdjęcie. On zrobił zdjęcie słoneczka, które jest tutaj. Ale przecież, co? No dobra, nieważne, ale w każdym razie mam zdjęcie. Dobra. Czy jeszcze jakieś inne mi zrobi? On będzie teraz różne robił, ale czadowo! No kto z was zgadł? Ja nie zgadłam. Myślałam, że to dalmatyńczyk, no ale dobra. Okej, zobaczmy jeszcze szybko, co jest z tych trzech pozostałych. Aż trzy mu otwieram. O, Kitek, <laughs> mam nadzieję, że się nie skapnie. Teraz chyba serduszkowy, jak myślicie? Chyba tak. Dobra, uwaga, uwaga. Popękana gruszka. To jest do jedzenia? Nie, to nawet nie jest do jedzenia. Co to w ogóle ma być? Przecież to był taki ładny, zapakowany prezent. Ja nie mogę z tym kitkiem. Ej, to jest, co to jest? Pies? To jest poduszka! A, to jest poduszka, to nie są pęknięcia, to jest jakaś poduszka. No dobra, to jest Słabe, to przyznaję, że jest naprawdę słabe. I tak mógł się bardziej postarać. Okej, uwaga. Jak myślicie, co jest w tym prezencie? To zgadł te dwa pozostałe, no bo nikt się nie spodziewał gruszki. Ej, może jakiś zwierzak tu będzie? No ja bym chciała dalmatyńczyka. Nie wiem jak wiele, ja chcę dalmatyńczyka. Kurczaczki, czy tu gdzieś indziej będzie dalmatyńczyk? Jak myślicie? Albo jedzeniowe może wziąć? Nie, no dobra, nie będę tutaj rozkopywać tego wszystkiego. Ale okej, otwieramy ten. 3, 2, 1, pam! <gasps> Dobra, to nie jest zwierzak, ale to jest chyba pluszak. Pluszak chmurki z czapeczką. Nie no, ten to jest naprawdę mega. Mi się on strasznie podoba, kurczę. Nawet nie wiem, czy aparat bardziej mi się podoba. Gruszka sio. Aparat czy to? W ogóle ja wiem.
Halo, halo?
Kitek? O nie, o nie, o nie, nie.
Ktoś tu jest?
Słuchajcie, ja mam pomysł. Ja szybko wezmę te zdjęcia i je zapakuję. Szybko zapakuję zamiast nie, Kitek zaraz idzie.
Halo?
I te dwa prezenty.
Chyba ktoś się tutaj wkradł.
Nie, nie, nieprawda. Nikogo tu nie ma. Szybko, patrzcie, zapakuję. O, okej, dobra, już nadrobiliśmy jeden prezent. Jeszcze szybko nadrobimy drugi. Szybko, szybko, zanim Kitek przyjdzie. Okej.
Proszę opuścić to pomieszczenie, bo dzwonię na policję.
Ojej, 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 ojej. Dobra, czekajcie, ja już mam pomysł, co ja tutaj wykminię. Tylko tu ułożę ten i ten, dobra. A tamte powiem, że spadły po prostu. Dobra, okej, okej.
Halo, Muffinka, co ty tu robisz?
Ojejciu, Kitek, ja chyba lunatykowałam, wiesz?
Wiesz o tym, że miałem już dodzwonić na policję, bo myślałem, że jakiś złodziej mi się wkradł, tu jest tyle prezentów.
No wiem, ale ja po prostu lunatykowałam. To było lunatykowanie serio, bo ja właśnie wstałam, zobacz, przecież jest 6 rano już.
Okej. To dobrze, ale nie rozpakowałaś mi żadnych prezentów, mam nadzieję, tak? Bo to wiesz o tym, że tutaj widzowie decydują, jakie numery odpakowujemy prezentów.
Co? Prezentów? Jakich prezentów? Wow, ile tu jest prezentów? Nie zauważyłam ich, Kitek, tak?
Muffinka, czemu tam leżą jakieś rozpakowywane rzeczy?
Tak?
Czy ty się tu wkradłaś i pod moją nieobecność otwierałaś prezenty?
Ej, nie, Kitek, nie. Nie, na serio nie, Kitek, ja po prostu, ja wiesz co, mówię ci, że lunatykowałam, może potknęłam się i się jakiś rozpakował.
Tak, tak, jeszcze z tej górnej półki, tak?
Jak do górnej półki? Przecież tam nie ma żadnej dziury.
No, przejdźmy się. No, a nie, a już myślałem.
No, chodźmy. No.
Czyli jednak nie kłamałaś, tak?
No, absolutnie nie.
Na pewno, nie oszukałabyś Kitlosława?
Nie, ja? No, ty mi naprawdę nie ufasz, tak? Nie ufasz mi.
Dobrze, a czy widzowie napisali, jakie numery masz otworzyć, chociaż jak już otwierałaś bez mojej zgody?
Tak?
Wiesz o tym, że mają napisać dwa prezenty, jakie mamy otworzyć?
Dwa?
Posłuchałaś, tak?
Tylko dwa? Oj, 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 oj.
Ile otworzyłaś prezentów?
Ja nic nie otwierałam, Kitek, przestań!
Pamiętaj o tym, że liczymy od tej strony. Tutaj jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. I tak lecisz po kolei i widzowie mają teraz w komentarzach napisać i najbardziej lajkowany komentarz jest otwierany, a ty chyba sobie przyszłaś i otwierałaś tak sobie, tak?
Ja nic nie otwierałam.
Nie otwierałaś nic.
Nie, nic kompletnie nie otwierałam.
Wiesz co, ja pamiętam, jak pakowałem tą gruszkę do prezentu, więc wydaje mi się, że ktoś mnie tutaj oszukuje.
Jaką gruszkę? To tutaj?
To tak, bo ona tutaj nie leżała, jak wychodziłem.
Co to jest? To jest gruszka? Czy to jest poduszka? Wow, Kitek, skąd to się tu wzięło? Ja nie mogę, tak?
Muffinka, Muffinka, nie będę tego komentować, ale mam dla ciebie takiego jednego trika. Jeżeli chcesz zdobyć zwierzątko, bo cię podsłuchiwałem tak naprawdę, wiedziałem, że to ty, to musisz otwierać prezenty, które mają dziurki.
No. Dziurki?
Tak, które mają takie okienko.
Aha.
Tak więc tam są na pewno zwierzaki, taka podpowiedź dla was, a wy w komentarzu napiszcie, czy Muffinka dobrze zrobiła, kradnąc moje prezenty.
No dobra. Nie kradłam ich, przecież wszystkie ci leżą tutaj. Słuchaj, Kitek, zobacz, zobacz, ja ci coś pokażę. Patrz, widzisz ten różowy prezent?
No. No to jest mój prezent. Nie, nie otwieraj go.
A, o matko, Potknęłam się!
Nie, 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 nie. Padgóra.
<gasps> Ale to jest czadowe, skąd ty to wziąłeś?
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Jak to nie wiesz? Ej, Kitek, mogę to zatrzymać? To jest bardzo ładne.
A jeżeli widzowie się zgodzą, tylko i wyłącznie wtedy.
Powiedzcie, czy mogę zatrzymać. Jeśli tak, napiszcie prezent muffinki, proszę, proszę.
Pamiętajcie o tym, że to nie ja tutaj decyduję, to są wasze prezenty i to wy decydujecie, co jest.
Dobra. Tak, to ja póki co zostawiam to tutaj i widzowie zdecydują, czy ja to mogę wziąć, a ja póki co, Kitek, zostawiam cię, bo ja idę jeszcze na pocztę za prezentami. Skoro tutaj przyszedł, to chociaż na poczcie otworzymy jeszcze parę. Pa, Kitek!
Na razie!
Okej, idziemy sobie na pocztę i tam na pewno jest dla mnie prezent. Dla mnie czeka ten prezent, ja wam mówię. I mam nadzieję, że to jest coś czadowego.
Muffinka, wiesz, że ja też przyjechałem na pocztę?
Nie, Kitek, co ty?
Tak, prezent był zaadresowany do mnie.
Śledziłeś mnie?
Czy ty po raz kolejny próbujesz odpakować moje prezenty, które przyjechały do mnie?
Śledziłeś mnie? Ja nie mogę z tobą, Kitek. Naprawdę, to jest po prostu jakaś żenada z tobą.
No, ale dziwisz się, że cię śledzę, jak ty odpakowujesz prezenty widzów?
Nie wyodpakowuję żadnych prezentów widzów. Daj mi spokój.
Czyli na pewno posłuchałaś się ludzi w komentarzach, które mają otworzyć prezenty, tak?
Ja jeszcze nie wiem, jakie mają otworzyć.
Pod moim filmikiem pisali, jakie prezenty mają być otworzone później.
A ja po prostu, Kitek, nie miałam czasu spojrzeć, bo ja czytam moje komentarze pod moim filmikiem, nie pod twoim.
Ale ty nie miałaś takiej serii. <laughs> Co, czemu kłamiesz, Muffinka?
A, jadę na tym. O nie, nie mogę na to wejść, o nie!
<laughs> Ej, a wiesz, że flaming już nie działa? Nie ma już triku z flamingiem, nie da się już spakować flaminga w prezent.
W sensie? Nie mogę na nie usiąść.
No, nie da się już w ogóle...
Czemu?
No bo już koniec, skończył się trik.
<gasps> Widzisz, zrobiłeś triki ciekawostki i widzisz, zepsułeś tokę, bo zgłosiłeś. Nie mogę z tobą. Dobra, cicho, Kitek, bo ja tutaj próbuję znaleźć prezent.
Ej, ciekawe, czy będzie złoty teraz prezent.
Musi być złoty.
Klikaj, klikaj jak najwięcej.
O nie, nie flaming.
O, co? Flaming? <laughs>
To jest ten i to nie jest złoty, Kitek, niestety.
A spróbuj jeszcze raz, może jest jakiś coś w środku.
Zaraz zobaczymy, czekaj. Uwaga, uwaga.
I...
Jak myślicie, co to jest? Co to jest? Wow!
Co? To już było, ej.
Piłka.
Ale ja dzisiaj otwierałem prezenty, odbierałem i ja ich nie miałem. Ej, poważnie, dostałem je z opóźnieniem.
Może jakieś takie dziwne to jest, czekaj.
To jest jakieś troszeczkę strollowane.
Tak, i ja to położę obok tej góry i tu góry i wygląda wszystko jak piłki, co nie?
Tak, jeszcze muffinkę tam trzeba położyć, jak będzie wyglądać jako czwarta piłka.
No właśnie się nie da. No dałoby się na flamingu, gdybyś nie zepsuł tego triku.
A to nie jest moja wina, ja tego nie zepsułem, to jest twoja.
To jest twoja wina.
Nie, teraz muffinka, za karę musisz naprawić prezenty, które zużyłaś. Musisz zapakować kilkanaście prezentów dodatkowych.
Kitek, ja ci muszę tu uporządkować coś. Ojejciu, żartujesz? No dobra, no to poczekaj, ty tam nie patrz. Nie patrz, nie patrz, powiedziałam ci i powiedziałam.
Ale pozwolę ci w zamian otworzyć jeszcze dwa prezenty. Dwa.
Wow.
Dwa. Ja teraz idę sprawdzić szybko w komentarzach osobę, która miała najwięcej polajkowanych i w tym momencie wybierasz te prezenty.
Dobra, dobra. Dobra, cisza. Cisza, ja teraz szybko sobie wezmę, zapakuję może tego hamburgera. Co wy na to? Dobra, zapakujemy go. Ten hamburger będzie tutaj, w tym. A jeszcze, co my tu mamy? Bluzki? Nie, to są jakieś listy. Czemu to są same takie nudne rzeczy? Ja bym zapakowała to i coś takiego naprawdę, naprawdę fajnego. Może coś z dyni? Dynię weźmiemy, to będzie czadowe. To będzie naprawdę czadowe. Dobra. Idziemy, Kitek!
Dobra, idziemy do mnie?
Tak!
Dobra, teraz szybko będziemy musieli otworzyć. Ja szukam najbardziej lajkowanego, ale tutaj dużo jest z gratulacjami za 100 tysięcy zamiast z napisaniem. Dużo też osób pisało i zobaczymy pierwszy komentarz.
To podziękuj.
31 i miłego dnia. 18 lajków. To było <gasps> Nie, numer 50, 21 lajków. Dobra, licz numer 50 teraz. Straszne, że trzeba policzyć do 50. Dawaj.
O mateczko, czekaj, to chociaż jakoś mogłeś to równomiernie zrobić. To jest 10, 15, 2, 4 i 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 9, 5, 1.
50 miał być. I w 50, tak, ktoś wybrał 50.
50? Poczekaj, Kitek, no bo patrz, to jest taki od razu serduszkowy. Ja tutaj już zamiast 50.
Czyli to jest walentynkowy.
A mogę zamiast 50 wstawić ten mój? Ten mój? No ten mój, dobra.
Możesz, możesz. Odpal 50 i wstaw w zamian.
To ja go tutaj zostawiam. Okej.
A wy teraz w komentarzu piszcie, co jest pod 50 i pamiętajcie, żeby pisać swoje numerki.
Uwaga! No, czy mogę otwierać już?
Tak, to będzie jakiś zwierzak.
Czy mogę?
Ja już widzę, że to jest zwierzak.
Już mogę?
100%. Tak, dawaj, pokaż. A nie, to...
To jest poduszka!
A, to jest...
To jest wisienko poduszka!
Ale że trafiłaś dwie poduszki w jednym odcinku?
Ale szczerze jest o wiele lepsze niż ta gruszka. Nie wiem, kto tą gruszkę wymyślał, serio.
Ej, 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 nie obrażaj pana Gruchy.
No serio, ona była taka nudna. Jeszcze tutaj postawię, bo tutaj chyba czegoś brakuje, to ja może tutaj postawię ten nasz kipadek prezencik. Wezmę ze sobą jakiś przypadkowy aparat, który leżał tu po prostu na podłodze. Ja wezmę tą górę, bo widzowie na pewno zdecydują, że góra jest dla mnie. Podusię też bym w sumie wzięła, ale już mi nie starczy po prostu łapki. Ale gruszkę zostawiam, tą zabawkę zostawiam. O, chyba Kitek będziesz chciał ją. Jeśli napiszcie, jakie prezenty tworzyć dalej. I napiszcie, czy taka seria w ogóle wam się podoba, czy chcecie, żebym ja też taką stworzyła na kanale częściej i bo na razie się tylko tak posuń się, Kitek, dobra? Bo na razie się tylko tak włamałam do Kitka i tak zrobiłam, ale wiecie, nie, nieprawda, przestań, przestań tak.
Ja to słyszę. Aha, czyli chcesz zrobić serię na swoim kanale? Czy włamujemy się do Kitka i zabieramy mu numery prezentów?
Nie! Buziaki, pa!